Święty Graal to symbol wszystkiego, co tajemnicze i utęsknione, a jego sednem jest największa tajemnica ze wszystkich, tajemnica Eucharystii, dziękczynienia, rzeczywistej obecności Chrystusa. Rzeczywista historia Świętego Graala jest prawdziwą przygodą o wielu zaskakujących zwrotach i nieoczekiwanych odkryciach, a nagrodą oczekującą na nas u końca tej przygody jest nic innego, jak tylko komunia, wspólnota z samym Jezusem Chrystusem. To właśnie dlatego wyprawa jest warta zachodu. Legendy o Świętym Graalu dotykają czegoś głęboko w ludzkim sercu, czegoś, co umieścił tam sam Bóg, który stworzył świat i odkupił go, i który posłał nam swojego jedynego Syna. Cały sens poszukiwań Graala polega zazwyczaj na przemianie życia poszukiwacza. Jeśli nic się nie zmieni, tęsknota wciąż pozostanie niezaspokojona. Czy możecie pić z kielicha, z którego ja mam pić? Oto pytanie, od którego zaczynają się nasze poszukiwania Świętego Graala. Każdy poszukiwacz Graala musi na nie odpowiedzieć, czy mogę z niego pić. Nie jest ani lekko, ani łatwo wychylić kielich zbawienia. Święty Paweł nie przesadza, stwierdzając, że jest to dosłownie kwestia życia i śmierci. Dla tych, którzy są godni i rozpoznają ciało Pańskie w Eucharystii, jest to komunia ciała i krwi Chrystusa. Dla niegodnych jest to wyrok. Oto w jaki sposób działa Święty Graal. Może być lekarstwem albo trucizną. Oznacza najważniejszą tajemnicę liturgii chrześcijańskiej i najważniejszą obietnicę wiary. Obietnicę, że nasza tęsknota za spotkaniem Boga zostanie zaspokojona. Józef z Arymatei jako strażnik Świętego Graala, członek Sanhedrynu, który pochował ciało Chrystusa, według legendy stał u stóp krzyża, na którym ukrzyżowano Chrystusa. Gdy strażnik przebił Chrystusowi bok, natychmiast wypłynęła woda i krew, którą Józef zbierał do tego samego naczynia, którego Jezus użył do ostatniej wieczerzy. 30 lat później według legend Józef opuścił Jerozolimę i dotarł do Brytanii, do Glastonbury, gdzie zbudował mały kościółek. Glastonbury to według legend Avalon, miejsce ostatecznego spoczynku króla Artura. Kielich Bożego błogosławieństwa i kielich Jego gniewu są w rzeczywistości tym samym. Świat był rajem dla Adama i Ewy, ale ich grzech zmienił go w świat przeklęty. I tę właśnie prawdę ilustruje historia Graala. Bóg stworzył błogosławieństwo, ale my przez nasz własny grzech i niegodziwość zmieniliśmy je w przekleństwo. Postscriptum. Modlitwa o uzdrowienie wewnętrzne. Panie Jezu, Ty przyszedłeś po to, aby uzdrowić serca zranione i udręczone. Proszę Cię, abyś uzdrowił urazy powodujące niepokoje w moim sercu. Proszę Cię w szczególny sposób, abyś uzdrowił tych, którzy są przyczyną grzechu. Proszę Cię, abyś wszedł w moje życie i uzdrowił mnie od urazów psychicznych, które mnie dotknęły w dzieciństwie i od tych ran, które mi zadano w ciągu całego życia.
Panie Jezu, Ty znasz moje trudne sprawy. Składam je wszystkie w Twoim sercu dobrego pasterza. Proszę Cię, odwołując się do Twojej wielkiej rany otwartej w Twoim sercu, abyś uleczył małe rany mojego serca. Ulecz rany moich wspomnień, aby nic z tego, co mi się przydarzyło, nie przysporzyło mi cierpienia, zmartwień, niepokoju. Ulecz, Panie, wszystkie te urazy, które w moim życiu stały się przyczyną grzechu. Pragnę przebaczyć wszystkim osobom, które mi wyrządziły krzywdę. Wejrzyj na te urazy wewnętrzne, które mnie czynią niezdolnym do przebaczenia.